Witam serdecznie, moim gościem Kamil Machowski, Wiśniowski.
Cześć.
Kamil, mieliście okazję dzisiaj porywalizować z drużynami z Ekstraklasy, tam gdzie wcześniej mieliście okazję grać. Gold Team to znana marka Wiśniowski, też wróciliśmy do tej właśnie zaciętej rywalizacji. Co powiesz o dzisiejszym pojedynku właśnie z Gold Teamem? Przegrywacie, ale tak na gorąco. Dlaczego?
Myślę, że początek był troszeczkę za bardzo nerwowy i spięty, no bo dużo niepotrzebnych błędów, faule. No i później się to odbiło, bo czkawką kilka fauli, no i mieliśmy karny za karny, no nie?
No właśnie, osiem fauli w pierwszej połowie. Można mieć też pretensje, jak tam sam mówiliście, że za miękko gwizdali te sędziowie te faule, ale osiem to jednak dużo i to dużo jeszcze, tak zauważyłem, że w takich głupich miejscach, gdzie ta piłka tak naprawdę można było spokojnie ją odpuścić, czyli na przeciwnika polu, a nie u siebie.
Tak, chłopaki mają dużą ambicję i od razu jak jest, wiesz, jak jest jakaś spina, to od razu nerwowo grają niepotrzebnie takie faule. Ja sam e, faulowałem, wydawało mi się, że miękko, ale to po prostu kwestia przyzwyczajenia się do sędziego i, i gry po prostu e, lekko, ale no, no tak wyszło, no pięć, mówisz osiem fauli było w sumie, no to, no to za dużo jest mimo wszystko jak na, jak na dwadzieścia minut, no nie?
Kończycie tą piękną przygodę z Pucharem Ligi Futsalu. Przed wami powrót do ligi. Na pewno tam jest priorytetem walka o to pierwsze miejsce, bo już tak chłopaki tutaj to anonsowali. No właśnie, na ile ten mecz pucharowy będzie taką rozgrzewką przed tym decydującym etapem w L K Lidze, drugiej lidze? Ma jakiś tutaj przekład, przykład ten mecz na przełożenie na drugą ligę?
Myślę, że nie, no bo jednak w drugiej lidze jest tempo jednak dużo niższe. Tutaj ewidentnie widać, mimo wielu zmian, jakie mieliśmy, od, od, odchodzimy, odpadamy daleko od chłopaków z, z ekstraklasy. Tutaj brakuje zdecydowanie takiego ogrania halowego, ale mimo wszystko fajne, cenne doświadczenie.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki.